Dobra, dobrze.
Siema, siema, witam serdecznie, tu Japan z Legionpl Battlefield.
Jeszcze jeden, czekaj, Krzysiek.
Dzisiaj film, zestaw akcji numer jedenaście, tym razem niecodziennie, bo nie w
No, ładnie. Na M G cztery może być.
O!
moim wykonaniu, a w wykonaniu jednego z naszych legionistów naszego plutonu, czyli Misquamacusa osiem dwa.
Tam, tam, tam.
Powiem, powiem szczerze tak, że gameplay nie jest,
Nie.
Może, może.
jeśli chodzi o jakość, w najlepszym wykonaniu, natomiast stwierdziłem, że muszę go tu umieścić, z tego względu, że Misquamacus gra tutaj wręcz fantastycznie taktycznie, sposób poruszania się jego żołnierza oraz
Masz kurwa uwagę, trzech na schodach, nie?
Dobra, to przejmę.
sam, ta sama technika strzelania z A E K i z, i z A R sto sześćdziesiąt naprawdę budzi, budzi respekt i pewnie każdy z Was, oglądając ten gameplay, mimo że nie najlepszej jakości, stwierdzi i może się sporo, sporo nauczyć, że gra w wykonaniu właśnie naszego legionisty Misquamacusa osiem dwa jest na najwyższym poziomie i bardzo fajnie to się ogląda.
Dawaj
No, w przyszłości myślę, że w Miska jakoś ogarnie Movie Makera i tak dalej, i tak dalej, to na pewno te gameplaye będą jakości lepszej. Poza tym zapraszam wszystkich i zachęcam wszystkich legionistów L P L do nagrywania jakichś fajniejszych akcji w naszym wykonaniu, szczególnie w trakcie naszego wspólnego grania, które ma służyć właśnie pozna-, poznawaniu się i przełamywaniu pierwszych lodów na tym spiku, nie tylko.
Łódkę mi chyba cię wypaliłem. Ja pierdolę.
Także, także zacha-, zachęcam do oglądania, naprawdę kawał dobrej roboty, świetny gameplay w wykonaniu Misquamacusa, którego także tu pozdrawiam.
Klara by byłoby się
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Ja też.
Uwaga, tu snajper jeszcze jest.
Popaj, weź mnie trochę tam przyspawnij.
Ważyłem.
A, dobra, nieważne.
Śmigłowce to są chyba niezniszczalne.
Nie, są zniszczalne. Tylko latają we dwóch ze spawarkami, nie?
No zobacz po
Po jednej i drugiej stronie.
Papa, wiesz, że jak coś, to wylatuj od razu, nie? Wyskakiwuj.
Co?
Jakby co od razu wyskakiwał, jak już. Łódkowego by się przydało. Kurde, po tych przestawianiach klawiszy teraz dziwnie się lata. Gdzie lecimy na D?
Ej, ja mam, ja mam problem z lataniem, nie wiem, czy to jest przemieszczeniu, że jak biorę w prawo, to mi kamera się obraca zamiast skręcać.
No nie, nie mogę, no nie mogę. Ten, ten helikopter, proszę bardzo.
Podpłynąć po was, panowie? Krzysiek, znaczy...
No jeszcze M G cztery go przebijemy, to myślałem.
Okej.
No pewnie.
Apteczkę?
Już tu weszli, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Sorry.
Dzięki.
Szczęście mamy, chłopaki.
No masz. Masz z końca mapy, kurde, A K dwanaście, no. I dupę podam.
Komu mikrofon zaczął buczeć?
Nie mi.
O,
Nie mi.
no. No i patrz, no, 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 no,
O Jezu.
Ha, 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 ha.
To było dobre, nie?
no plecy jakby. Żenada ta gra jest, żenada. To moździerza też nie można?
Dawaj, miska, pójdziemy dołem.
No nie, wierzę cały.
No kurde, teraz, no o, ale patrz, siebie zabiłem, a ksit mnie zabił budynkiem. Tylko już byłem pocięty, trochę mi poharatałeś. Ubóstwo mnie zabił.
Ha.
Jeszcze się zemściłem.
No. Ja tam widziałem jeszcze z drugiej strony, wiesz, typa i się na niego czaiłem. Nie widziałem, więc wkurzałem się.
Papaj! Coś ty zrobił teraz? Co to miało być, obywatelu?
Nie wiem, zabiłem cię, ale kurwa.
Uwaga! Biało biegnie.
No ledwo co.
Pod muchem wiatru żeś mnie zabił. No co niby weszedł niby?
To jaki?
Niby hero.
Pół magazynka w ciebie waliłem, ale...
Plecy.
Ketchup, siema.
Siema. Ta się kurde broni, wszyscy mnie zabijają, muszę ja kogoś pozabijać.